O kurde.
Nie!
Co się stało?
I tak przegramy jeszcze. Nie no, żartuję. Dobry jestem.
Jak ją wróciło, ty?
Ugrajcie to golda mam potem, proszę. <laughs> Grają to dla mnie. Zostanie...
Ale nie ucieknie.
No.
Jak odrzucił taksy na ślepo od samolot, ty?
No blisko rzucił.
G G. Nie, ten się odbił. No i <laughs> jak tam w złocie się grało? Większy procent zwycięstw mam na Mausie i E B R-ze. Jest tak na awku?
M K. Wstał? M K jadą ten nalot. O Jezu.
Dobra, dawajcie za tory.
Ja uciekam. Ale ta M K nasza zginie, nie?
Wake up. Up, up, up. Jak to wygląda? Czemu oni nie kapują? Co oni robią, ty?
Mhm.
Na E B R-a jadę zabić.
Ella Ella. No jest. Wiedział, to mnie pikoło, żeby go skończyć.
O, rameczkę ktoś mi dał. Witam.
No jest.
E B R znowu musi ugrywać bitewkę, nie?
No jasne.
Ej, kolego, tu jestem.
Już mnie nie widzi, chłop. Ej, tutaj, kolego.
Aha. Gold, witam.
Ah, musisz, jak zdobędziemy, jak będziesz miał golda, to już się nie odzywaj, bo znowu spadniemy. Już koniec.
Oh. Godzilla i grała grę, nie? Wydał penę.
No to do czterech razy sztuka, tak? I grają tamtą stronę.
Aj. Samolot dostałem. Chciałem radio zebrać.
Nie, bez sensu.
No wiem. Samolot.
W ogóle. Ej, mocno to jest.
Nie wiem, gdzie jest R H M. On nas nie wierzy.
Ja się cofnę chyba.
Samolot dostałem. sto czterysta to jest.
Aj, szkoda, że...
To jest obiekt.
Szkoda, że pestkę dostałeś.
Czemu?
Tak to by R H M nie miał samolotu i bym sobie radio zebrał z Afriko.
Ale bym staranował sobie kogoś. A.
Nie.
Ej, uważaj. K D chyba. Nie K D.
Bliska, one hit.
Nie! No coś mu to mówisz?
Nie K D.
Myślałem, że K D.
Kurde.
Nice. G G.
O kurde.
Nie.
Co się stało?
I tak przegramy jeszcze. Nie no, żartuję. Dobry jestem.
Jak mnie obróciło, ty.
Ebra gram.
Mój...
Co? Uciekam.
Żyj, chłopie. Ruszaj pode mnie, no.
Nie wiem, jak to grać.
Tak jak teraz, tylko że się cofnąć nawet na półkę do mnie.
Bo tam potrójny wleci chyba.
Street. A się odbiłem.
Halo.
Dobra, ty, bo te medy to tak... Don't die, don't die.
Ja! Co to jest?
Żyj, chłopie.
Ağzınızı sıçayım. Püh, sıçayım ağzınızı sizin.
Ryzykuj jak nie.
Tu co dostałem nawet nie wklepem tego.
Radio może zabrać coś tego typu. Nie ryzykuj.
sto czterdzieści jedzie. Oj.
Rzucić ci nalot w nią?
Nie.
Ja nie trafię.
Dobra. <laughs> Możesz rzucić, jak trafisz.
Е Б Р, Е Б Р, motherfucker, сюда.
Dobra, nalotami spokojnie.
Jadę na tamten nalot.
Znaczy ja biorę ten, a ty tamten dalej, dobra. Trafimy?
Ej. Pojadę po ten nalot i skończyłem go sobie nalotami, co?
Trafiliśmy chyba. Ja się chyba z nim strzelam już, co?
Dobra.
Ładnie, ładnie. Trwał oddał.